Cześć, z tej strony Maciek z Rowerów Stylowych, a obok mnie stoi nowoczesna Sparta C-grid Energy i chciałbym Ci ją właśnie teraz zaprezentować. Sparta C-grid to bardzo ciekawy rower ze świetną ramą, z super zestawieniem kolorów. Ten minimalistyczne zestawienie powoduje, że mamy odczucie posiadania czegoś wyjątkowego. Żeby uwydatnić estetykę tego roweru, producent zastosował tutaj bardzo ładną osłonę zarówno łańcucha, jak i samego silnika, przez co cała konstrukcja cieszy oko. We wspomnianej ramie mamy ukrytą baterię, która jest świetnie zespolona z nią. Jest ona również w centralnej części roweru, dlatego jest on bardzo stabilny. Baterię mamy do wyboru w dwóch pojemnościach, czterysta watogodzin i pięćset watogodzin, przez to, że rama jest nieco krótsza i nie można było zastosować baterii sześćset dwadzieścia pięć watogodzin. Silnik to jednostka Bosch Active Line Plus. Jest to jednostka o mocy pięćdziesiąt niutonometrów. Idealnie nadaje się na miasto, na rekreację pozamiejską, więc w zupełności wystarcza do codziennego użytkowania tego roweru. Chciałbym wspomnieć również o komforcie, który w tego rodzaju rowerów jest bardzo istotny, czyli zastosowanie grubej opony z wkładką antyprzebiciową, która daje nam ładną, fajną amortyzację oraz przedni amortyzator w widelcu również odciąża nasze nadgarstki, a jako że siedzimy w wyprostowanej pozycji, jazda na tym rowerze jest bardzo komfortowa. Oczywiście rower wyposażony jest we wszystkie niezbędne akcesoria, których używamy w mieście, czyli dzwonek, czyli bardzo solidna nóżka, błotniki, oświetlenie, bagażnik. Na bagażniku możemy zamocować kosz, który tutaj jest wyposażony w system M I G lub sakwy, też na system M I G, które można szybko ściągnąć i założyć. Bardzo wygodną kierownicę. Także jeśli chodzi o wyposażenie miejsko-rekreacyjne, rower jest kompletny. Napęd oczywiście schowany mamy w tylnej piaście, jest to piasta wewnętrzna, bardzo często spotykana w wielu rowerach, nie tylko elektrycznych, czyli piasta Shimano Nexus siedem. Natomiast za pewne hamowanie odpowiadają tutaj hydrauliczne hamulce tarczowe. Jeśli chodzi o wyświetlacz, czyli zarówno element, który steruje wspomaganiem tego roweru, to model Purion, który jest takim basicowym, czyli podstawowym modelem od marki Bosch. Wyświetlacz ten wyposażony jest Dwa guziki sterujące trybami wspomagania, plus, minus. Zaczynając od offa, klikamy plusik, przechodzimy na Eco, Tour, Sport i najmocniejszy tryb, czyli Turbo. Jak również dwa guziki do włączenia samego wyświetlacza oraz Walk Assist, który pozwala nam na wprowadzenie roweru pod górkę bez zbędnego wysiłku. Jeśli chcemy przejść między trybami menu, mamy tutaj trip, mamy całkowity dystans przejechany na rowerze, jak również range, czyli zasięg tego roweru na pojedynczym naładowaniu oraz wskaźnik danego trybu. Z poziomu wyświetlacza włączamy i wyłączamy również światło, przytrzymując przycisk plus. Jeśli chodzi o samą kwestię ładowania roweru, to dostajemy w komplecie ładowarkę niewiele większą niż taką typową ładowarkę laptopową. Oczywiście podłączamy z jednej strony do gniazdka, a z drugiej mamy takie wejście już bezpośrednio. No i teraz w dwojaki sposób. Albo podłączamy do ramy roweru, czyli do gniazda umieszczonego w ramie, jeśli mamy możliwość doprowadzenia roweru do źródła prądu. Jeśli takiej możliwości nie mamy, bo parkujemy na parkingu, a ładowarkę mamy w biurze bądź w domu, to wyciągamy baterię i mamy drugi sposób ładowania, czyli podłączamy gniazdo bezpośrednio do baterii i tyle. Tak to wygląda. Jeśli chodzi o rozmiary, w jakich występuje ten rower oraz rodzaje, jak i kolory, to mamy tutaj dostęp do ram już od czterdziestu sześciu centymetrów i mówimy o odległości od środka pedałów do momentu, w którym się rama kończy przy siodełku. Także jest to czterdzieści sześć, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt sześć i aż sześćdziesiąt jeden centymetrów, także rozpiętość mamy bardzo dużą i dlatego rower może być tutaj dedykowany już dla osób od stu pięćdziesięciu pięciu centymetrów wzrostu. Model Sparta C-Grid Energy to rower bardzo nowoczesny, dedykowany osobom, które chcą jeździć komfortowo, cenią sobie estetykę, no ale potrzebują tego wspomagania, czy chcą tego wspomagania po to, żeby jeździć jeszcze więcej, bardziej efektywnie i na dłuższych dystansach. Także jeśli szukacie porządnego roweru elektrycznego, polecam Wam Spartę C-Grid Energy.